Wiedzmy ze wsparciem Bożym, skąd płynie dobro, dobrocinnie dobrobożami. Płyńmy łodzią z ludziną bojaźliwą, płyńmy wierze, płyńmy z Jezusem na drugą stronę jeziora Genezaret, po ciszę, po cisz ciszyny ciszynnej, po pocisz pocieszenia, po pacierz rdzenia pacierzowego o wieczność. Pociesz nas, Panie, burza pojawna ni stąd, ni zowąd, pociesz, Boże, wszystkimi Bożami, bo toniemy w botoninach, w tunelach wód potopnych, nie do przebycia żywym człowiekiem, czy żywiną bezzwłoczną. Ratuj nas wszystkimi Jezusami, jeśli dla Ciebie coś znaczymy w boskich znakach powitania wieczności, nie na jeden wiek, lecz na wszystkie powieki, mimo burz i falenicy nicości.